Powołanie Komitetu Monitorującego R P O, czyli Regionalnego Programu Operacyjnego, ma na celu zwiększenie efektywności w wykorzystaniu środków unijnych na rozwój województwa. Decyzje o tym, na co wydawane są pieniądze unijne z programów krajowych, zapadają na poziomie ministerialnym, natomiast o tym, jakie projekty dofinansowywane będą z programów regionalnych, decydują samorządy województw. Czym dokładnie będzie się zajmować komitet?
Więc z jednej strony opinie, z drugiej strony doradzanie co do pewnych rzeczy, ale i również monitorowanie, czy to, co sobie założyliśmy w regionalnych programach operacyjnych, w uszczegółowieniach tegoż programu, jest przez nas realizowane.
Skład komitetu liczy w sumie czterdzieści sześć osób i jest tak dobrany, aby zapewniał możliwie jak największą niezależność. Zasiada w nim czternastu przedstawicieli rządu, czternastu samorządu terytorialnego oraz osiemnastu przedstawicieli spoza administracji publicznej. Chodzi o to, aby ułatwić dialog pomiędzy wszystkimi stronami jeszcze przed wdrożeniem projektów.
Chodzi o to, żeby tą generalną linię i te założenia, które są w regionalnie, w regionalnym programie operacyjnym, były uzgodnione ze wszystkimi stronami, a więc tą rządową, społeczną i samorządową.
Nacisk jest na tych sektorach, które naprawdę potrzebują pomocy, energia, transport i, i, i również rynek pracy.
Przed nowo powstałym komitetem mnóstwo pracy. Regionalny Program Operacyjny to główny kanał przepływu pieniędzy na rozwój województwa. W latach dwa tysiące siódmym do dwa tysiące trzynastego Dolny Śląsk otrzymał dzięki niemu ponad pięć miliardów złotych na rozwój między innymi przedsiębiorstw, budowę dróg i komunikację miejską, ochronę środowiska, edukację czy szpitale i przychodnie. W sumie do tej pory sfinansowano za jego pomocą ponad tysiąc sześćset przedsięwzięć. Powołanie rady, która będzie porządkować i oceniać projekty ubiegające się o dotacje, jest więc racjonalnym posunięciem, ale na ocenę pracy komitetu jeszcze zdecydowanie za wcześnie.
Gdyż takie procedowanie zahamowałoby sprawną